Jeszcze raz Gojny, Seedorf, lewa strona pola karnego. Dobre to było zagranie, Sobczak zablokowany ten strzał przez, przez Kornela Osyrę. Musiał złapać się za głowę Szymon Sobczak, jeszcze Jean Oliveira, dośrodkowanie, Seedorf i Pieczkiewicz. Popatrzmy jeszcze raz. Jean Oliveira, Seedorf. Jeszcze jedno dośrodkowanie i obok bramki Oliveira. Szumilas. Kamiński. Strzela Pieczkiewicz. Sobczak poradził sobie z Boczkiem, to już pole karne, jest Banaszewski, nabiegał też Jean Oliveira, piłka grana przed szesnastkę. Uwaga, Szumilas rykoszet i nie ma gola, piłka jakieś półtora metra mija lewy słupek bramki Dawida Pieczkiewicza. I znów strzał z dystansu. Gojny, Szumilas i Kobri na rzut rożny. Końcówka pierwszej części spotkania, cały czas w Sosnowcu na, na Ludowym bez goli. Gojny strzelał Jean Oliveira. czterdziesta ósma minuta, Banaszewski. Warto takie sytuacje przemilczać. Było Syra, Banaszewski. Czysto Boczek, Janicki wyprzedzony przez Jończego. Teraz na prawej stronie piłka Ryndak do środka. Jest Sobczak, szesnasty metr, Sobczak. Blisko, blisko był Peter Buczko, a Sobczak obok bramki. Może teraz Sobczak ma troszkę miejsca, spojrzał w pole karne. Chciał zagrać do Seedorfa, ale, ale wracał Boczek, jeszcze Gojny, lewa noga. Obok bramki Pieczkiewicza. Nie wiem, czy należy powiedzieć, że to, że to sprawa kluczowa. Walski, Sowsic, Rudol. Ale dzisiaj, przynajmniej do tej pory, słabszy mecz rozgrywają piłkarze z Nowego Sącza. Strzelał teraz Jean Oliveira, Turiszka, Szumilas, Pieczkiewicz. Znów uderzenie z okolic trzydziestego metra.
Teraz Sobczak, Sobczak, Osyra. Sobczakowi ta piłka gdzieś została za, za plecami. Sobczak, rykoszet, Szumilas, jeden do zera. sześćdziesiąta siódma minuta. Wojciech Szumilas daje Zagłębiu prowadzenie. Raz, drugi próbował Szumilas z dystansu, a teraz strzela swojego trzeciego w tym sezonie gola. Popatrzmy jeszcze raz, rykoszet. Szczęśliwie ta piłka spadła pod nogi Szumilasa bez szans. Pieczkiewicz. siedemdziesiąta minuta. Walski, Perdic z problemami, słaby. Jeszcze Szczepanek, gola nie ma. A przy okazji jakiejś kontuzji doznał Matko Perdic. Walski, jeszcze jedno dośrodkowanie. Boczek. Oj. Kamiński Gojny zaraz. Nie, jednak Kamiński sam. Śmiało tutaj w biegu z piłką na połowę rywala. Kamiński, Kamiński, prawa noga i wszystko było dobrze, bądź też bardzo dobrze, oprócz, oprócz tego najistotniejszego strzału. Jean Oliveira, Szumilas, Oliveira, Sobczak, Szymon Sobczak, Sobczak, Pieczkiewicz. Jeszcze Sobczak zszedł do środka i piłka w rękach Pieczkiewicza. Nie wiem, czy tam nie było spalonego. Osyra. Dośrodkowanie w pole karne. Był tam Dawid Wolny. Szumilas. Jednak gwizdek sędziego.
Żółta kartka dla niego.
Żółta kartka dla Kamila Słabego. Druga. Czyli Sandecja kończy ten mecz w osłabieniu, w dziesiątkę. Jeszcze raz dwudziestoczteroletni Senegalczyk. Teraz Dawid Jończy fauluje. No i ogląda żółtą kartkę. Sporo tych kartek w dzisiejszym spotkaniu. Dominik Jończy. Walski w pole karne. Dobre dośrodkowanie. Jeden do jednego. Peter Buczko.
No nie, bo ja trzymałem tamtego już nie zdążyłem, wiesz, polecieć.
Świetne dośrodkowanie. Bardzo dobry strzał. I jest remis na Stadionie Ludowym w Sosnowcu. Popatrzmy jeszcze raz. Umiejętnie tę piłkę strącił Michał Peter Buczko. Asysta Walskiego. I dla Słowaka to jest pierwszy gol w tym sezonie.